Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się w grze Ghostrunner, niestety w wersji demo, ale na pewno będzie bardzo ciekawie. Nie wgłębiałem się zbytnio tematy Ghostrunnera, jedynie zobaczyłem na internecie trailer, to coś mnie tak przyciągnęło do tej gry i tak zachwyciło, bo pomyślałem, że może być naprawdę bardzo fajną grą. Poza tym, jak bardziej się wczytałem, jeżeli chodzi o samą grę, to zauważyłem, że jest grą polskiego studia. Ja większe bądź mniejsze gry polskich studiów grałem i powiem, że są nie najgorsze. Mam nadzieję, że Ghostrunner podbije, e, wiecie, może resztę Europy, czy nad kraje poza Europą, bo według mnie gra ma duży potencjał, tak samo jak możliwe, że Wiedźmin, w zasadzie Wiedźmin to już miał potencjał i dalej go ma, a taki Ghostrunner według mnie jest grą, która może naprawdę podbić wiele serc. Jeżeli chodzi o samą grę, w Ghostrunnerze trafiamy do cybernetycznego, cyberpunkowego w zasadzie miasta rządzącego twardą ręką no, złych ludzi. Na rozgrywkę składa się parkurowe przemieszczanie się pomiędzy poziomami oraz eliminowanie przeciwników z użyciem broni białej bądź jakichś specjalnych umiejętności. Można powiedzieć, według mnie naprawdę bardzo ciekawie, jest chyba bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać grę demo. Mamy ustawienie, które sobie już ustawię. Jeżeli chodzi o samą grę, już wszystko fajnie poustawiłem. Podoba mi się w ogóle sam, można powiedzieć, że na razie samo menu, bo jednak nie mam tak jak w Assassinie, klikniemy dowolny przycisk i już nam od razu daje grę. Mamy do tego ustawienia, które są według mnie dość przydatne. Zbytnio zaawansowanych to na, niestety na razie nie ma. To jest w sumie tylko gra demo, dostępna jedynie na chyba Steamie, tak mi się wydaje. Ale na pewno możemy się spodziewać czegoś większego według mnie, bo sam, sama gra już mnie tak strasznie jara.
You're alive. Can you hear me? They are already looking for you.
Nie mam, poję- nie mam pojęcia, czy przypadkiem tutaj nie będzie za cicho, możliwe, że kwestii, bo ja trochę je tutaj poprzyciszałem, żeby nic mnie nie zagłuszało, ale powinno być chyba wszystko w porządku, <laughs> ale powiem, że sam start już jest naprawdę bardzo przyjemny.
Relax. Your implants are still adjusting to the software. I'm in a prison. I can calibrate only your basic protocols from in here. It'll have to suffice for now.
Nie no, sama muzyczka, jak i sam, samo miasto, które tutaj już mamy na wstępie, jest naprawdę tak genialnie wykonane, tak się jaram tą grą. A po samej, można powiedzieć, że okładce, czy w samym trailerze spodziewam się, że to będzie gra mniej więcej w cenach dwieście pięćdziesiąt złotych, tak mi się wydaje.
A trespasser spotted at Metro Station.
Nie, no genialne. Niby proste, ale naprawdę tak fajnie tutaj na razie to wszystko wygląda, tak się jaram tą grą.
This is bad. You'll have to fight your way out of here.
Na razie tutaj chyba zbytnio przeciwników nie widzę, nie widzę, więc na razie mamy spokój, żeby się nauczyć samych mechanik, ale ciekawe mnie, kurde, te umiejętności specjalne, o których była mowa, jak czytałem lekką podpowiedź.
The air ducts lead to another sector.
Chciałem, kurde, tylko tak fajnie od góry zejść, ale niestety nie dało rady. Dobra, musimy chyba tam się dostać, więc możemy... Nie no. Ej, genialne jest to, że mamy tak jakby automatyczne przyczepianie się, to jest naprawdę tak strasznie pomocne.
God, the software is a mess. I've rebooted your acceleration module. You should be able to squeeze through that tur-
Kurde, nie mamy, dobra. Myślałem, że mamy podwójny skok.
You should be able to squeeze through that turbine.
Jednak nie. Więc tutaj już na pewno w gameplayu jakby był, to będzie tak strasznie dużo skakania. Pod shiftem mamy...
You can use acceleration while in the air.
Wow! Dobra, czyli mamy taki jakby przeskok. Mega przydatne, teraz możemy tędy. Ale naprawdę sama gra jest według mnie tak naprawdę genialnie dopracowana. Samo demo już mnie tak jara, naprawdę nie mam tutaj innego komentarza, bo sami widzicie, jak to bardzo ładnie wszystko
The trespasser is in the air duct.
Careful now.
wygląda.
They'll be waiting for you.
Sam można powiedzieć, że zamysł, jak i sam pomysł, bardziej tutaj pomysł pasuje na cyberpunkowe F P S, nawet nie wiem, czy to może no, można nazwać F P S-em, ale może shooter, w którym jesteśmy w cybernetycznym, cyberpunkowym, rozwiniętym mieście, jest naprawdę bardzo fajny. Podobał mi się właśnie motyw cyberpunkowego miasta w Obserwerze, można powiedzieć, że cyberpunkowe miasto, bo było dość nieźle zaawansowane technologicznie, a tutaj to już widać duży potencjał.
Initiating the sensory boost. Focus. Embrace the software and go for the kill.
Wow!
Well, but you won't last long in this state.
Wow! O kurde!
You have to get me out of prison so I can get your software in order. I'm being held outside this dome zone.
Nie no, ale brakuje mi tylko podwójnego skoku. Nie wiem czemu, ale strasznie by mi się przydał na pewno. Ale same mechaniki to według mnie będzie już naprawdę się y, trzeba nauczyć tego wszystkiego. A to jest na razie gra demo, więc najpewniej samej pudełkowej wersji nie będziemy mogli się szybko spodziewać. Chociaż widziałem, że w dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące jakim tam osiemnastym, dwa tysiące dwudziestym ma być. Tutaj już widzę dwie, dwa sposoby na zabicie tego gościa, więc możemy chyba lecieć tak. To jest chyba klucznik tak zwany, czy... Dobra, jednak nie. E, to jest tak zwany klucznik, bo chyba jak czytałem, to coś takiego tam było. Teraz tak, tak. Kurde, dobra. Tak, nie tak. Tak, może tak. Kurde, naprawdę? E, dobra, to szkoda, że nie mamy pod prawy myszki jakiegoś dasha. To by według mnie dość fajne, ale dobra, tak. Kurde, przyzwyczajenie z, z Superhota, że czas nam się zatrzymuje. Ale dobra, może jakoś tak. Ej, naprawdę! Czemu my nie możemy nic zda- zdaszować, albo chociaż odbić?
Tak. Kurde! Szkoda, że nie mamy żadnej animacji. Zabijanie tego gościa to byłoby według mnie naprawdę fajne. O kurde, ile ich tam jest! E, czyli tak, e, tutaj jest jeden gościu po prawej, z tego co widziałem, ale gdzie? Dobra. Nie, kurde! Ale dobra, jeszcze raz, czyli musimy go tak skoczyć, tak, jednak nie. E, muszę bardziej chyba od, tak jakby od boków pod, podejść tego gościa, bo z tego co widać, to on właśnie jakoś tak dziwnie strzela. Bok. Zabity fajnie. Jedyny problem może być, kurde, czułość, bo ona jest strasznie, kurde, duża. Tak. Bok. Tak. Pięknie zabity. E, teraz ten powinien być jakoś po lewej stronie, ale... O, kurde, dobra, nie? Muszę, że jakoś tak, potem tak, bok, tak. Bok, dash. Wow!
Follow the pipes to get out in the open.
Głowę odcinam, super. Kurde, ale tam też znacznik jest bardzo fajnie wykonany. Pier... Nie. Fuck. Dobra, jednak nie. Pierwszy raz widzę grę, która naprawdę fajnie nam pokazuje cel, do którego mamy iść. Może się jaram takimi bzdetami, ale one naprawdę są dość przydatne. Jak można byłoby tutaj skoczyć? Wydaje mi się, że musimy właśnie po tej ścianie jakoś tak. I dashem? Tak, właśnie dashem. Super, czyli musimy podążać za tą rurą.
Use the surfaces to your advantage.
Exit the Doom Zone, dobra. Musimy... Nie tak? Eee, ściana, właśnie, pięknie wydrapana. Jak w Tomb Raiderze ściany obsrane.
Slide to gain speed.
Albo z linkami, żebyśmy mieli gdzie się przyczepić. Dobra, teraz tak.
These sewers.
Dobra, jednak nie tak. E, tutaj nie widzę innego potencjału, jak niestety ta droga na prawo, tak. Bok, dash, zabity. Fuck! E, muszę to znacznie szybciej zrobić, ale samo, sam gameplay, sam gameplay dema warto dodać, jest naprawdę według mnie tak genialny. Nawet chyba w Resident Evil dwójce Remastered tak się dobrze nie bawiłem. Ale muszę przyznać, że gra jest tak genialna, tak genialna. Gram w same F P S shootery i ta gra jest tak fajna. To pewnie będzie, no, gra single player.
My signal. They know I'm talking to you.
Ale według mnie genialna, naprawdę.
It's only a matter of time before they breach the doors to my cell. Find me before they get inside.
Dobra, chyba tutaj mechanizmu eksplorowania raczej nie będzie, tylko nadopianka z przeciwnikami. Z jednej strony spoko, z drugiej strony może mniej spoko. Nie wiem, ale jedyne co wiem, to musimy pewnie ściana, tak, tutaj dash, dobra. Teraz co? No pewnie tutaj kontrolem. Brakuje mi jedynie opcji sprintowania, chociaż mam wrażenie, że automatycznie nam to postać wykonuje. Nie wiem.
Fuck, kurde, prawie. Ale naprawdę, sam parkour jest chyba lepszy niż w... Jak ta gra się nazywała? Kurde, już sam nie pamiętam, ale pewnie każdy już do... dobrze wie. Jednak nie tak. E, czyli musimy tak. Dash. Ciekawe, czy mam jakiś cooldown na tego dasha? Chyba tak. Fajnie byłoby, jakbyśmy mieli jeszcze opcję rozwijania umiejętności, chociaż to byłoby trochę czasochłonne, ale no, powiem, że ciekawie to wszystko kurde wygląda. Dobra, jeszcze nie. W ogóle też widziałem, że lekki, można powiedzieć, że zarys fabuły już widzieliśmy, bo jednak była mowa chyba o, o zabójstwie naszej żony i córki w trailerze. Tak mi się wydaje, jak oglądałem go na YouTubie. Więc chyba będzie jakaś fajna bijatyka z zabójcami naszej żony, córki.
Dome on lockdown.
Each guard has a built-in lockdown chip. Disabling them will unlock the doors.
A raczej pewnie musimy tych gości tutaj powybijać. Kwak, od boku, dobra. Yy, czyli co? Dobra, tędy zjeżdżamy, tak. Nie wiem, jak mnie chłop trafił, ale spoko. Yy, wydaje mi się, że kurde jakoś tędy od boku. Będzie trzeba to podejść, ale co my mamy teraz tutaj zrobić? Bo so, była jakaś mowa o odblokowaniu drzwi, jakimiś chipami czy czymś tam. A najpierw, no w sumie to możemy pójść tak jak nam tutaj fajnie gierka pokazuje, jednak nie. Przez chwilę miałem wrażenie, tak jakby nasza postać robiła jakąś animację odbijania pocisków, nie wiem. Ale dobra, teraz w bok, tak, nie. Czy kurde się przyzwyczaić do tego daszowania w zwolnionym tempie, czy jakby go nie nazwać, bo jednak on jest strasznie nam przydatny, więc teraz tak, skok, tak. A w sumie to jest tylko chyba kwestia dobrego wczucia się w grę, bo jednak to nic takiego chyba trudnego nie jest.
A trespasser spotted in the area.
Fuck, jeszcze kurde tutaj. Dobra, tak. Tak, nie, no ale naprawdę. To jest coś pięknego. A też samo dopracowanie tutaj terenu jest tak fajne. No po prostu ja nie, nie mam co innego mówić, tylko mogę komentować, jak genialna jest ta gra, naprawdę, na samym starcie. Fuck! To jeszcze raz, czyli bierzemy tego tak, skok. Nie mogę też jakiś zasięg ma ta nasza katana, ale chyba nie największy. Widziałem, kurde, że możemy chyba pod tamtym, pod tamtą rurą jakąś przejść. Więc w sumie przetestowałbym, jakby to mogło wyjść. Jakoś tak, tak.
A trespasser spotted in the area.
A, bo to jest droga naokoło, dobra. Czyli mogę zrobić chyba coś takiego. Dobra, teraz w sumie to to naprawdę ma duży potencjał. Tak. Dobra, pięknie.
Lockdown lifted.
Go.
Pięknie wywaleni w kakałko, ale naprawdę my jesteśmy tak potężni. Ciekawi mnie jedynie historia naszego bohatera, bo to najprawdopodobniej jest nasz bohater. Dobra, E. Ciekawi mnie też, czy będzie jaka, jakiś otwarty świat tutaj, otwarta mapa, czy tylko w zamkniętych pomieszczeniach będziemy się poruszać.
There's no direct access to the prison tower. I'm uploading drivers for gap jammer implant.
Na razie nie mam pojęcia, ale kurde.
Prison tower is up ahead. Hope you're not afraid of heights.
Jakby można byłoby tam wejść? Wydaje mi się, że chyba... To nawet nie mam pomysłu jak. Ale dobra, może się czegoś dowiemy. Kurde, no. Widzę potencjał w drodze na lewo. Wow! Wow! No, już wiem, co robi prawe myszki. Szkoda, że kurde nie mamy opcji dashu odbijania strzałów, to byłoby fajne. Nie musimy tak. Nie? Dziwne, ale właśnie widziałem tam w trailerze też opcję przyciągania się naszym grappling hookiem, naszą linką, naszym czymś. Jak Indiana Jones trochę, ale naprawdę fajnie, że trailery mogą nam yy, uchylić rąbka tajemnicy, jeżeli chodzi o samą grę. Wydaje mi się, że kurde, tam musi być e, jakiś pan hak, żebyśmy mogli się do niego przyciągnąć, bo innych opcji tutaj to ja chyba niestety, no, widzieć nie widzę, ale naprawdę genialnie to wszystko wygląda, wykorzystywanie terenu jest naprawdę super, jak w na przykład Watch Dogsach, wykorzystywanie mm, terenu. Jak my mamy teraz tam wejść? Kurde, no musiałbym albo to na jakiś timing, albo... W sumie na jaki timing? Kurde, jestem naprawdę jakiś głupi. Aha, tutaj nad nami. Dobra, znowu mój błąd, ale przynajmniej już wiem, już jestem rozeznany w terenie, to jest tylko kwestia y, tego podejścia. Powinno być chyba wszystko w porządku, tak mi się wydaje. Chociaż kurde, naprawdę potężnie wyglądają te całe budowle. Ale dobra, teraz skok. Pięknie, teraz tak. Tutaj jest linka, czyli już tutaj widzę duży potencjał w <laughs> rozglądaniu się niestety. Bo rozglądanie to według mnie w tej grze to będzie opcja niestety kluczowa, bez której nie będzie opcji chyba wykonania większości misji. A że naprawdę przeciwników mamy tutaj? Nie no, tak. A ciekawi mnie, czy nasza postać jest takim papierkiem, że na strzała pada, czy, czy ja... Fuck! Kurde! Jednak to niestety tak fajnie nie działa, jak sądziłem, ale dobra, możemy teraz tak. Tego zabić. Bok. Nie! Kurde, za mały zasięg, ale dobra, możemy polecieć chyba tak. Tego gościa zabijamy, jednak nie. To może jakoś tak. Zabijamy, teraz tego. Zabity. Teraz skaczemy tak.
Dobra, pięknie. Teraz tam. No to możemy chyba tędy się podcofać, ale teraz chyba możemy tak. No właśnie, tutaj mamy przejście, fajnie. Na razie nie widzę żadnego problemu w graniu w ogóle w samą grę, bo nie sprawia mi w ogóle żadnej trudności.
Prisoner termination protocol initiated.
Kurde, że naprawdę strażnicy tutaj. Sam się domyślałem, że musimy na nich się skupić, ale dzięki za podpowiedź, gierko. E, jak tutaj musiałem wejść? A, dobra, tędy. I nie wiem, muszę się strażnikami, kurde bela, zająć w pierwszej kolejności. A oni nie będą dosyć prości, tak mi się kurczę wydaje. Od lewej st- Co jest? Dobra, teraz. Kurde, mogłem tego shifta jednak użyć z blinkiem, a w zasadzie zatrzymaniem czasu. Ale dobra, teraz tak. Jednak nie tak. Czyli bierzemy e, kotwiczkę naszą, skok, skok, shift, lewo. Nie! Kurde, naprawdę, ten aim tych przeciwników jest posrany, ale że my ani razu nie możemy się trafić, to to jest jakieś chore niestety. Gdzie teraz oni... Dobra, możemy na bok. Jeszcze raz na bok. Kurde, tak blisko, no naprawdę. To się trochę jak w Superhocie, bo nie mamy, kurde, opcji dostania ani, ani jednego najmniejszego strzała nawet w kolano. A my jesteśmy jakimś, kurde, cybernetycznym, potężnym gościem. Ale dobra, czyli już wiemy, że tych przeciwników jest tutaj znacznie więcej niż mi się początkowo wydawało, czyli tak ten, ten, bok, bok, ten, bok. Kurde, moja głupota, po co ja poszedłem na tamto lewo? Dobra, bok, bok, tak, tak. W ogóle też mamy jakiś, kurde, czas użycia się tego naszego blinkowania, zatrzymania czasu i chyba jak nam się skończy to ten czas użycia, to już tak jakby nie polecimy do przodu, tylko tak jakby będziemy mieli tylko ten zatrzymany czas, jeżeli o ten, chodzi o ten efekt. No tak, bo tak jakby jeszcze lecimy do przodu, więc w sumie warto wejść takie mechaniki, czyli teraz tak. Kurde, ostatni nam został, no to jest naprawdę kwestia, nie wiem, jednego strzała, jednego, nie wiem, jednej kamizelki kuloodpornej, no. Że my naprawdę? Czemu my jesteśmy takim papierkiem? Nie, no ale chyba drzewko umiejętności to w tej gierce chyba nie będzie. Znowu zły klawisz. Dobra, muszę pamiętać o tym kurczę shifcie, bo on jest chyba niezbędny niestety. Dobra, tak, teraz... Yy, fuck! Nie widziałem tutaj opcji przeciągnięcia się, więc jeszcze raz. Tak, skok, shift, yy, shift, jaki tam shift control, tak. Teraz shifcik. Tak, yy, tak.
Nie! Kurde, no wywalam się na tych prostych przeciwnikach, to aż mi się trochę nie chce. Nie, no, sterowanie, no powiem, że jest dość przyjemne, bo jest niby wszystko pod ręką, ale jeżeli chcemy grać już, no to <laughs> naprawdę nie możemy chyba w żadną inną gierkę grać, bo możemy się trochę, można powiedzieć, że rozbroić, czy kurde, co ja chciałem w ogóle nawet powiedzieć. Możemy po prostu zapomnieć, jak się steruje, więc to też może być takim problemem, jeżeli chodzi o tą grę. Ale nie wydaje mi się, że będzie jakaś bardzo długa, sądząc po samym, po samym demo. Chociaż mogę tutaj się oczywiście mylić. Zobaczymy jeszcze, jak to twórcy gry rozplanują. Fuck! E, chyba mam już plan, jak mógłbym to zrobić, czyli musimy tak, tak, teraz lecimy tak, zatrzymanie, a czyli spowolnienie, tak, bok, bok. Nie! Kurde! Ale bym wywalił tej grze, naprawdę. Fuck, no muszę się rozglądać za tymi gównami. Fuck. Dobra. Ale tutaj już widzę, kurczę, potencjał w tym przejściu. Już sami widzicie, jak ja to po prostu speedrunuję tą całą kwestię, sekwencję gry. Tak, teraz bok, e, teraz tak, shift, ta... Nie? W zasadzie ciągle mylę shift, kurde, z kontrolem posranym, ale... Dobra, czyli tak, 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 bok, tak, tak. Dobra, na razie wszystko chyba jest w porządku, ale naprawdę, kurde, chciałbym sobie kupić taką gierkę, ale coś sądzę, że po samym gameplayu, jak i po samym może trailerze, sądzę, że to będzie gierka chyba rzędu dwieście pięćdziesiąt złotych niestety. Chyba zabiłem już wszystkich guardianów, chociaż. Fuck. Kurde, ostatni! No naprawdę! A że on musiał się skampić, sądziłem, że on wypadł poza mapę, no. Dobra, czyli tak. Tak. Fuck, fuck, fuck. Wow!
Prisoner threat level extremely high.
Łatwiutko. Nie no, to jest tylko kwestia przyzwyczajenia się do sterowania, to już wszystko będzie prościutkie. Ale czemu my nie możemy wykorzystać naszej katany do odbijania? Przecież to byłoby tak fajne. Jak będzie w Overwatchu trochę. Ale naprawdę, wydawało mi się, że w tym trailerze odbijaliśmy jakieś pociski.
Prisoner released.
Nie no, ale chyba walka z jakimś bossem w demo? A w zasadzie chyba ucieczka szybka będzie. Albo nie? Kurde, już sam nie wiem. No to wygląda na taką arenę walki z bossem.
Free at last. Pleasure to meet you. Face to face, that is. Now, let's take a look inside. This may feel a little strange.
Naprawdę dwadzieścia minut? Czekajcie, aż sam zobaczę. No dwadzieścia minut nam to zajęło, kurde. E, jeżeli chodzi o sam, e, same postrzeżenie, jakie e, można zobaczyć w demo, według mnie sama gra ma ogromny potencjał. Naprawdę ch-, wszystkie portale odnośnie gier, jakie e, widziałem, huczą na temat Ghostrunnera. Same trailery też są według mnie naprawdę super dopracowane, sama muzyczka jest też po prostu genialna, picobello. Jeżeli twórcy gry tego nie zrąbą, według mnie gra ma naprawdę na ogromny e, potencjał. Nie mam pojęcia, jeżeli chodzi o koszty, jak, e, jakie gra będzie ponosiła, jeżeli będziemy chcieli ją kupić. Wydaje mi się, że dwieście pięćdziesiąt złotych to jest takie minimum. Jak widzę na przykład tego screena teraz, no bo ten ekran, można powiedzieć, że końcowy, to dwieście pięćdziesiąt dziewięć na przecenie, nie wiem, dwieście złotych to jest chyba niestety minimum. Nie mam pojęcia, e, to jeszcze zobaczymy, przynajmniej do końca tego roku, bo mamy no czerwiec, a gra ma być w dwa tysiące dwudziestym roku. E, jeżeli chodzi o samą grę, według mnie jest naprawdę no po prostu super, po prostu trzeba zagrać, żeby móc zobaczyć odczucie, bo jednak w trailerze, no spoko, trailer jak trailer, ale nie wczujemy się w samą mechanikę, jak i samą muzyczkę, która jest według mnie naprawdę, według mnie muzyczka robi tutaj ogromny klimat, samo sterowanie się, sterowanie picobello. Brakuje mi tylko odbijania pocisków, to już byłoby w ogóle coś super. Mm, sam poziom trudności, no nie jest jakiś trudny. Mechaniki się powtarzają, jeżeli już będziemy powtarzać misję parę razy, w zasadzie podpunkt misji, czy jakby tego nie nazwać. E, strasznie ciekawi mnie fabuła. E, szkoda, że nie mamy ani polskich napisów, ani polskiego dubbingu, bo jednak to jest polska gra, ale będzie raczej celowała w zagraniczny sukces, czyli na przykład Ameryka, e, nie wiem, Kanada i inne większe państwa, w których na pewno taka gra może być popularna. Według mnie hype na cyberpunkowy klimat wciąż narasta. Na przykład taka gra Observer strasznie mi się podobała, Ghostrunner kolejne cyberpunkowe, do tego też Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, więc według mnie takie gry teraz, jeżeli chodzi o ten rok, może też i w przyszły, będzie no, dość nieźle wrzało, jeżeli chodzi o samą scenę gier. Według mnie gra naprawdę ma ogromny potencjał, mega przyjemnie mi się grało w samą grę, sterowanie też bardzo przyjemne, ale coś czuję, że jeżeli twórcy już wypełnią, wypuszczą całą grę zamkniętą, nie wiem, alfę czy tam betę, to będzie naprawdę strasznie fajnie się grało, bo coś sądzę, że dodadzą strasznie dużo rzeczy, bo jednak to jest beta, w której większość według mnie, e, można powiedzieć, że graczy testuje, jak to wszystko wygląda i pewnie można napisać do deweloperów, albo deweloperzy będą oglądać, jak mniej więcej cała sama gra się plasuje, bo jak wiadomo w demo to może się praktycznie cała gra zmienić o trzysta sześćdziesiąt stopni, w zasadzie sto osiemdziesiąt. E, sama gra, no tak jak już mówiłem, mega fajna. Na razie nie będę mówił werdyktu, bo jeszcze muszę zobaczyć, e, samą całą wersję gry, bo to jest tylko demo, więc na demo nie mogę zbytnio polegać. Więc gra według mnie naprawdę no po prostu zajebista, no sobie tutaj dużo e, zwlekać. E, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Do następnego odcinka, siemka.